Się i proszę teraz o aktywność. Dziękuję. No. No, gramy sobie w Brawla. I co? Poczekamy sobie, aż więcej osób będzie, bo na razie zero. Powiedz coś, a właśnie jak się to w ogóle pisze XD? O, no dobra. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy. Ej, czym na Brawl? Czemu? Nie wiem, po prostu chciałem na Brawl Starsie. Bo chyba ja wolę chyba na Brawl Starsie robić. Ej, kiedy Roblox? Może jutro. Może jutro będzie Roblox. Właśnie dzisiaj był, ale no, tak przez chwilę. Elo, no hejka. Ja przyciszę to w ogóle, jest. Uciekaj. No. Ile masz lat? Na pewno no możliwe, ale mówię, że konto jest pod nadzorem rodzica. No i po prostu tak chciałem powiedzieć. No żeż. Dlaczego ja zawsze muszę ten ginąć? Co to w ogóle ma być? Masz Prime Video? Nie, nie mam. Nie, nie mam, ale mam HBO. Mam HBO. Znaczy Maxa. Bo teraz HBO nie mam. No. Ej, dodasz? Tak, dodam. Jak to? No tak to. Napisz, jak się nazywasz, Duolingo, ok? Napisz, jak się nazywasz, to ja ciebie wtedy dodam. A ile ja w ogóle mam tego kasy? Znaczy, nie wiem, czy może mogę tak gadać. Jak tutaj się to sprawdza? Poczekajcie. Wejdźmy sobie w sklep. 200. A, okej. Heniek, okej, dobra, dodaję. Cię. No w sumie tak, bo nie zrobiłem. Heniek, Heniek, dobra, dodaję. Ale ty, a właśnie, bo ty miałeś dać mi ID. ID miałeś mi dać, bo to się ID daje, a nie nazwa. A ty będziesz szedł po cukierki? Nie, ale chciałbym. Tylko że dzisiaj nie mogę, bo jestem chory.
ID keratin, okej. C. Ceratin, keratin, keratin ciastek, ciastek, keratin, keratin ciastek, chyba dobrze napisałem. Co ci dolega? Nie, nie wypowiadam się na ten temat. Ale dlaczego ja nie mogę? Ludzie. Może jeszcze raz napiszę. Poczekajcie chwilę, jeszcze raz napiszę. Bo nie umiem. Keratin. O, tutaj jesteś. Tutaj jestem. Nie jestem. Chyba źle piszę to. Poczekajcie. Keratin. Keratin ciastek, no. Keratin ciastek. Dobrze napisałem. Hej, hej, kotek Sabina. O co chodzi? Czemu ja nie mogę tego napisać? Czemu nie mogę ciebie znaleźć? Jeśli ktoś wie, jak się. No, chwila. Ceratin. Ceratin. Ciastek. Ciastek. No dobrze napisałem. O co chodzi? Co mam zrobić? W takim momencie. Poczekajcie, jeszcze raz napiszę może. Do trzech razy sztuka, tak? Ceratin. Ceratin. Ja nie idę po cukierki, bo ja nie chcę. Ja nie obchodzę Halloween. No, w sumie też. Okej, tutaj też niektórzy piszą swoje ID też. Zaraz dodam, tylko chciałbym. Czemu ja tego nie mogę dodać? No dobra, trudno. Pol, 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 J, D, L, J, czekajcie, J, D, L. Pol, J, D, L, aha, bo dwa, tak, teraz już źle napisałem, poczekajcie. A sorry, Ceratin ciastek. Okej, czekaj. Point. O co chodzi? P, O, L, J, D. P, O, L, J, D, L. O co chodzi? No. Nie znaleziono ID gracza. Poczekajcie. Nie rozumiem, o co chodzi.
Duże D. Duże D? Spróbuj z hashtagiem. A, w sumie masz rację, może. Poczekajcie, z hashtagiem spróbujemy, bo ja naprawdę chcę was dodać, ale nie wiem, o co chodzi. P O Pol J D L. Pol J D. Oj, co ja robię? L, P J D L. Nieprawidłowy tag. Masz nieprawidłowy tag. Ej, a spróbujcie mnie dodać. Tak się nazywam. Spróbujcie mnie dodać. To jest moje ID gracza. To jest moje ID. Oj. Chwila, o, to jest moje ID gracza. Spróbujcie mnie dodać. Ej, no Kreatin Ciastek, tak, ale właśnie ja dobrze piszę to. Tylko cera. Aha, okej. Teraz już rozumiem. Dobra, spróbujcie jeszcze ostatni raz dodać. Cera. Nie, Certian. Certian. Certain. Jezu, Certain. Certain. Ciastek. Ciastek. Certain, Certain. O, no. A co to jest? Okej. Okej. Nick i story. No. Siema, otwierałeś rip skrzynki. A gdzie są te rip skrzynki? Gdzie są te rip skrzynki? Bo nie wiem. Poczekajcie. Heniek, dobra, zapraszam. Ej, bo wysłałem zaproszenie. Ale ja ciebie mam, bo ja ciebie dodałem, bo jesteś, patrz, poczekaj, znajdę, poczekaj, pokażę, o. Heniek, jesteśmy w znajomych. Patrz, to ty, co nie? No, mam ciebie w znajomych. Kertain Ciastek, no tak, mam ciebie w znajomych. Rip skrzynki są w sklepie za darmo. A, to fajnie. Kejogi. Mhm, dobra, poczekaj, dodam. K. K. Gogi, K, Gogi, K, Gogi. No nie, nie znalazłem. I gdzie są te rip skrzynki? Poczekajcie. To są te rip skrzynki?
To są te ryb skrzynki? Bo nie wiem. Nie ma tutaj żadnych ryb skrzynek, ja dzisiaj sprawdzałem. A tak. A, no to i nie mogę, ja nie mogę, bo ja nie mam tyle klejnotów. Moje ID, ale czego ty, ale ja ciebie już dodałem. Ja ciebie dodałem już. Duolingo. Duolingo, ja ciebie dodałem. Patrz, nawet tutaj jesteś. Czy to nie ty? Czekaj, to ty czy nie? Jezu, ludzie. No tak, to ty. Dodałem cię. Aha, masz... A, no to muszę mieć 500. A, no to widzisz. Dobra, zaczynamy grać. Ach, mogłem jeszcze dać inną osobkę. Dobra, gramy i no, i będziemy sobie grać dzisiaj całego live'a. Dzisiaj, która jest godzina? 16. A, Zozolek 21, 2, Zozolek 2115 dodaj. Po tej rundzie dodam, ok? Zostań na live'ie, zostań tą rundę i wtedy ciebie dodam, ok? Tylko musisz przypomnieć. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Happy Halloween. Dzięki. O ty. O. No nie. Mój A. Dopiero teraz to piszesz. O. Jestem. O nie, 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 nie. Drugi raz mnie tak... Nie, nie, nie. Chwila, szybko. Nie. Naprawdę? Zobaczysz, czy masz w znajomych hamster roll, to mój brat ogląda twoje wszystkie live, tak. I pozdrów brata. Ode mnie. Mam nową skórkę do... Okej, super. Znajomy. I czekaj, jak się nazywałeś? Mam dodać dwie osoby. Mam dodać dwie osoby i jak się... Haster. Czekajcie. Tak, mam. Mam ciebie. Mam go. Haster lol, mam. Dobra, dodajemy. Moje ID Pole Ante. Pole Ante. Pole Ante.
Zozole, tak, przypominam, właśnie. Zaraz dodam. Pole A, N, T, pole Ante. Z 1094K. O? O co chodzi? Nie. Naprawdę? Ja nie mogę. Dobra, trudno. Czekajcie, jak się nazywa? Zozolek? Tak, Zozolek. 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 2115. 2115. Mhm, potwierdzam. Teraz wysłałem zaproszenie, teraz czekam, aż przyjmiesz. Dobra, dodajemy. Dodajemy Zozobola. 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 Nie, Zozobola. O, a, Zozobola. Jak się... Ale... Okej. Dodajemy. Zozobola Antek. Antek 1000. 1008 4. 1008 4 8 4. Nie znaleziono. Czy ja coś źle? Ja coś źle to piszę? Jak się przyjmuje? Zaraz powiem, tylko poczekaj, muszę zobaczyć, czy ja dobrze napisałem. Zozobo Lao Antek 1 8 4 8 4. No dobrze napisałem, czemu ja nie mogę tego ten... A, ogólnie to teraz pokazuję, jak przemienia się. Okej, super. Więc teraz tak, poczekajcie. Tak, jesteśmy na głównej. Wchodzisz w znajomych i tak dalej. Wchodzisz w zaproszenia. I tutaj przyjmujesz, akceptujesz.
No kupię Brawl Stars. No nie wiem, bo pisze to osoba, która ma Leona na profilowym. Mam brak zaproszeń. A może ja mam już ciebie ten, bo... A sprawdź, czy mam ciebie w znajomych. Nazywam się Edwin Zadymiarz. Tutaj ze znajomych Adix Patry... O Boże. Ale ja nie wiem, czy to jest... Czy jest o... Nie. Nie masz mnie w znajomych? A wejdź w sugerowani. Może w sugerowanych masz. Nie. Brak. No a patrz, ja na przykład mam Zozolek ten. Zozolek 2015 i ten. I czekam na zaproszenie. A może zaraz to ci się wyświetli. Adix. Adix Patryk. Patryk. Adix Patryk. 333 333 0000 P 00 P 2 2 2 2 7 7 7 Pro XD Pro XD i Pro jest dłużej. Pro XD. Nie znaleziono ID gracza, wy chyba mnie ten wkręcacie. ID Dreamer Zozolek 2015. Co? Ja nie mogę. Jeżeli mnie wkręcacie, to nawet nie wiem, co mogę powiedzieć, XD. Siemka, hejka. Dobra, dodaję. D, R, Dramer, Dreamer.
Dreamer, Zozolek 2000, okej. Zozolek. Zozolek jest przez OK. To już mój błąd. Zozolek 2115. Mam nadzieję, że dobrze. O, potwierdzam. Może teraz. Zmieniłem jednak ID. A to można zmieniać ID? To unikalny ID gracza. Zaloguj się w konto. Okej, to chyba można zmieniać, ale... Mam, o. To chyba ewidentnie źle napisałeś twoje ID, ale teraz już mam, to najważniejsze. Patryk 7. Patryk 7. Masz tu i nie mogę dołączyć. Tak? Zaproś. Nie można zaprosić, drużyna jest pełna. Co? Poczekajcie, ja opuszczam na chwilę drużynę. Zmienię sobie zadymiarza na... Może dajmy tylko El Primo. I teraz dodajemy zaproś, zaproś. O! No i gramy. Człowieku, masz solo. Jak solo? Poczekajcie. Jakie solo? Idę na jakiś film, pa. A, no to pa. Okej. Dziwne to było. Nie. Nie, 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 nie. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Idę nagrywać z Freezem. O, a ja idę nagrywać z czajnikiem. Idziemy szybko, proszę strzelić. Gdzie jest ta piłka? Nie! O nie, nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji. Nie, nie, to się chyba nie wydarzyło.
Proszę o. Oj, przepraszam. Dajcie ten. No i nie, no i przegraliśmy. Najgorzej, ja nie lubię przegrywać. Znaczy, w Brawl Starsie. Ja, nie, a nie, jednak jutro nagrywam z Frizem, pomyliłem się. Pomyliłem się. A. No widzisz? Dobra, kochani, ja chyba kończę, bo jest mało, jedna osóbka tylko jest na live'ie. Było ponad 15, nawet 20 było. Proszę, żeby tyle było. Błagam was. Weźcie, udostępnijcie tego live'a innym osobom i napiszcie, żeby te inne osoby udostępniły ten. Przyjmujesz 15 zł, czy dajemy następnej osobie? Czy przyjmuję 15 zł, czy dajemy następnej osobie? Dawaj jeszcze 15 minut. No to... Dobra, 10. Lub takie, o dobra, 8 minut. 8 minut. Mam nadzieję, że tam. Dobra, zaczynamy grać. No. Okej, postaramy się teraz wygrać. Mogę teraz ja zagrać. Napisz, jak się nazywasz, bo właśnie nie wiem. Nie! Nie, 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 nie. To idzie w złą stronę. No kurczę. A mam ponad 9000 ten mocy. Nie, proszę. O. Nie, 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 nie. Ach. Przyjmujesz 100 zł, czy podwajamy do 1000 i dajemy następnej osobie. Następnej osobie.
Siema, dodasz do znajomych? Tak, mogę. Poczekajcie, 8 minut jeszcze. Która jest w ogóle godzina? A, 43, poczekajcie, bo muszę ten obliczyć. 43. Dobra, no to na 50 kończymy. Mam jeszcze 7 minut tak live'a. No. Dodajemy koni. Proszę pisać teraz wasze niki. Ronaldo. Ronaldo. Ale wiesz, że miliard osób będzie takich, co się tak nazywają. To ty? To ty jesteś? Dodaj knockout. Okej, nie wiem, czy to mam, ale sprawdzimy. To ty jesteś Ronaldo, czy nie? Tak, a. O, to potwierdzam. Ups, to już nie może tej ze względu na przekroczenie. A, nie mogę ciebie dodać, bo masz przekroczony limit. Muszę spróbować później, wiesz? To jest tryb, no właśnie wiem. Sprawdźmy sobie, czy mam knockout. Nie, nie mam. Nie mam knockoutu, a dawaj zbiory klejnotów. O. Jezus, to nie moje konto. Jeżeli to nie jest twoje konto, to po co pisałeś, że to twoje? Właśnie. Ty miałeś rzecz. A kto to jest? A, Patryk, a, okej. To dodajemy jeszcze trzy, bo mamy jeszcze ogólnie 5 minutek live'a. Lub takie nawet takie 4 minuty live'a mamy. W ciągu te 4 minuty to już i tak już będziemy kończyć. No. Dobra, nikt ci nie, ten to... Ja chyba nawet już lepiej będzie, jak będę kończył. No.
Dobra, no to już będziemy kończyć, kochani. Dziękuję wam za dzisiejszego live'ika. Do zobaczenia na następnym live'ie, czyli jutro, bo przez te 4 dni, jak nie idę do szkoły, to będą live'y. Więc no, do zobaczenia na następnym live'ie. Dziękuję, że byliście, że chociaż ktoś był. I no, do zobaczenia na następnym live'ie. Trzymajcie się, pa!